W Polsce obecnie, jak się obserwuje dialog polityczny, to właściwie trudno nie być przerażonym, do jakiego stopnia język polityczny stał się brutalny, do jakiego stopnia gra polityczna stała się nieodpowiedzialna i która ze stron osób stojących bardzo wysoko na szczeblu politycznym właściwie wygląda na to, że zmierza do podważenia fundamentów i szacunku dla państwa, i dla Polski, i dla polskiej demokracji. To ciągłe, nieodpowiedzialne bzdury o jakimś zamachu smoleńskim, bez wskazania, kto jest ponoć za ten zamach odpowiedzialny, ale sugerując, że to jest prawdopodobnie i jednocześnie rząd polski, a może i Sowieci, a może i razem, to to jest coś tak wstrętnego i tak szkodliwego, że mam nadzieję, że osoby bardziej odpowiedzialne w opozycji rządowej się jakoś odniosą, odniosą inaczej do tego, bo to jest strasznie wredna robota, robiona widocznie przez parę osób cierpiących na jakieś psychologiczne y, trudności, które może z punktu widzenia ludzkiego są zrozumiałe, ale dla których nie ma miejsca w życiu politycznym. I na tym się trzeba zastanowić, bo nie można tak niszczyć tym, co jest demokracja. A demokracja to jest umiejętność współpracy i zawodnictwa, współzawodnictwa. I to jest bardzo ważne, żeby to w Polsce się zakotwiczało, a nie było podważane. A obecnie jest niestety w sposób groźny podważane. I tutaj to, co się dzieje tutaj w Ameryce. Gratulacje ze strony Romneya dla Obamy. Serdeczność odpowiedzi Obamy na to, że się mam nadzieję, że niedługo się spotkają i tak dalej. To to jest lekcja, z której życie polityczne w Polsce powinno wyciągnąć wnioski.
Panie profesorze, czy pana zdaniem jest szansa na zakończenie wojny polsko-polskiej?
Nie wiem, nie wiem, a wiem tylko to, że to Polsce szkodzi, podważa demokrację w Polsce i daje Rosji okazję do pogłębiania rozdźwięków w samej Polsce. I tutaj trzeba pamiętać troszeczkę historycznie, dlaczego Polska upadła kiedyś. Na przykład sam taki bardzo wyraźny przykład tego jest nieoddanie tego wraku samolotu. Dlaczego? Bo Rosji zależy na tym, żeby ta sprawa dzieliła w dalszym ciągu Polaków. I są niestety osoby na scenie politycznej, które świadomie, albo może podświadomie, bo są chore, Dzielą społeczność i podważają wiarygodność państwa, rządu, sprawiedliwości i tak dalej. I to jest wstrętne, bo jeżeli oni są gotowi wyciągnąć wnioski z tego, co mówią, czyli powiedzieć to, co nasuwają, to nie powiedzą wyraźnie, kogo uważają za morderców i jak to miało być, miało mieć miejsce. Tego nie robią, bo wiedzą, że nie ma żadnych wskazówek na to, ale jednak grają konsekwentnie tą grę. I to jest nieodpowiedzialne. I to jest, to jest nie tylko szkodliwe, to jest warte pogardy.
Jarosław Kaczyński jest warty pogardy, panie profesorze?
Proszę pani, niech pani własne wnioski wyciąga.